Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to podcast BSS bez tajemnic. Dzisiaj sobota, jesteśmy już po połowie miesiąca marca 2021 roku, a skoro sobota, to ekspresowe podsumowanie tygodnia, czyli EPT. Na początek trochę statystyki. Po pierwsze, ogromne podziękowania w Waszą stronę, bo dużo się zwiększyła słuchalność tego podcastu. Tak, przekroczyliśmy właśnie 35 tysięcy odsłuchań audycji, jaką jest podcast BSS bez tajemnic. Ogromne podziękowania w Waszą stronę. No cóż, dostarczam Wam tych odcinków coraz więcej. W tym tygodniu przekroczyliśmy numer 400. Tak. Dzisiejszy odcinek jest już 402, a ponad 400 odcinków jest do odsłuchania na różnych platformach podcastowych i na YouTubie, do czego Was oczywiście zachęcam. Możecie wracać sobie do poprzednich odcinków, gdyż wiele z nich absolutnie nie traci na wartości i dostarcza Wam bardzo ciekawych informacji. To, co jeszcze chciałbym tutaj zrobić, to podziękowania w kierunku YouTubersów, albo w zasadzie YouTubeowiczów, albo fanów tejże platformy. Dlatego, że jest Was już w tej chwili 210. Tak, 210 osób obserwuje i ogląda to, co publikuję dla Was na tej platformie. Czasami są to tylko odcinki audio z wiszącą tablicą, ale jak widać zyskują one również Waszą atencję. Mega, mega podziękowania. Zapraszam po więcej. Lajkujcie, subskrybujcie. No i posłuchajcie, co dzisiaj dla Was mam. A jak zwykle jest to porcja podsumowania tego, co działo się w samym podcaście, informacja o kilku ciekawych wybranych raportach, które pojawiły nam się na rynku, zebrane najważniejsze informacje i zapowiedzi tego, co nas czeka w kolejnych tygodniach. Lecz zanim przejdę do tradycyjnego podsumowania tygodnia, od razu Wam powiem o jednym wydarzeniu. 31 marca 2021 roku Pro Progressio, organizacja, którą ja mam przyjemność reprezentować, organizuje konferencję w cyklu BSS Tour. Tym razem jest to wydarzenie o skali międzynarodowej i nosi nazwę BSS Tour International 2021 Game Changers. To wydarzenie, w którym będziemy mieli przyjemność porozmawiać z ludźmi z Wielkiej Brytanii, Polski, Litwy, Ukrainy, Białorusi i Gruzji na temat tego, co ciekawego dzieje się w obszarach operacyjnych, HR-owych, informatycznych oraz lokalizacji dla centrów typu BPO, SSC czy też IT. Wydarzenie jest bezpłatne, będzie prowadzone w języku angielskim i możecie się tam spodziewać 4 debat, każda po 45 minut. Zachęcam Was do zapisania się na to wydarzenie, bo to jedyna taka okazja w tym roku, aby tak międzynarodową społeczność zgromadzić w jednym miejscu. Zapraszam serdecznie, link znajdziecie w opisie do tego wydarzenia. A tymczasem czas na podsumowanie podcastu.
W poniedziałek pojawił się 397 odcinek pod tytułem Ekskluzywne webinary w klubie Pro Progressio. Jest to odcinek poświęcony temu, jakie nowe webinary zamknięte tylko i wyłącznie dla elity, którą są członkowie klubu Pro Progressio, organizuje Pro Progressio. Zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka. Wtorek, czyli numer 298 podcastu BSS bez tajemnic, to tytuł podcastu Zmiana zasad gry i tutaj w szczegółach opisałem Wam wydarzenie, o którym przed chwilą wspomniałem, czyli DBSS Tour International 2021 Game Changers. Środa to już odcinek 399 i opis 57 numeru magazynu Outsourcing and More, który właśnie ukazał się na rynku zarówno w wersji polskiej, angielskiej i już dociera do swoich stałych subskrybentów. Czwartek to odcinek numer 400. Jak pracownicy sektora BSS na Litwie oceniają swoich pracodawców. Bardzo ciekawy raport przygotowany przez Agencję Rozwoju Litwy, który ukierunkował się tym razem na to, aby zbadać opinię pracowników sektora nowoczesnych usług dla biznesu, no i pokazać, jak w ich oczach wygląda tenże sektor na terenie Litwy. Piątek to odcinek numer 401, 1 080 000 pensji dla szefa SSC w Polsce. Tak, takie wynagrodzenie może trafiać do tych osób, które stoją na czele centrów usług wspólnych w naszym kraju. O co chodzi? Na jakiej podstawie te informacje są przekazywane? Do tego odsyłam Was do odcinka numer 401. Czas na raporty. HRK przedstawiło wyniki badania Rekrutacja 2021. Wynika z nich m.in., że 46% kandydatów oczekuje odpowiedzi na swoją aplikację do 7 dni od daty jej wysłania. Już podczas pierwszej rozmowy z rekruterem kandydaci oczekują informacji o wynagrodzeniu, obowiązkach pracownika, liczbie etapów i czasie trwania procesu rekrutacyjnego, czy też możliwych ścieżkach kariery. Kandydaci liczą też na szybką informację zwrotną od rekrutera. Aż 67% badanych stwierdziło, że brak odpowiedzi ze strony rekrutera to sytuacja notoryczna. Wyższa Szkoła Bankowa opublikowała wyniki swoich badań, w których poddała analizie akcje społeczne podejmowane przez biznes. Aż 80% zwiększyło swoje zaangażowanie w działania CSR w trakcie pandemii. Najczęściej przedsiębiorcy wspierali działania medyczne konsumentów, swoich pracowników, innych przedsiębiorców oraz szkolnictwo.
Grant Thornton wypuścił swój kolejny raport analizujący rynek pracy w czasie COVID-19. Z raportu opisującego stan rynku w lutym 2021 roku dowiadujemy się, że liczba nowych ofert pracy opublikowanych na 50 największych portalach rekrutacyjnych stale rośnie. Nadal jest ona niższa niż przed rokiem, ale to już jeden z najmniejszych spadków od czasu wybuchu pandemii. Na koniec wrócę do dwóch raportów, o których nagrałem w minionym tygodniu podcasty. Warto zwrócić uwagę na publikację Invest Lithuania, który opublikowała wyniki badań środowiska pracowników sektora BSS na Litwie i ich ocenę swoich pracodawców. Drugi raport wart analizy to raport płacowy Page Executive i Michael Page. Autorzy przedstawili trendy w branży BSS oraz siatki płac na kluczowych stanowiskach w centrach usług wspólnych w Warszawie, Krakowie, Katowicach i Wrocławiu. Czas na newsy. Na rynku ukazało się 57. wydanie magazynu Outsourcing and More. Tym razem twarzami numerów są Piotr Bucki, szef JLabs w wersji polskiej oraz Mikheil Kidureli, prezes Gruzińskiej Agencji Rozwoju w wersji angielskiej. Kilkadziesiąt publikacji, wywiadów i newsów branżowych. Zapraszam do pobrania magazynu lub jego subskrypcji w wersji drukowanej. Do warszawskiego oddziału Corees dołączył Łukasz Nelken-Żbik. Objął on stanowisko Head of Valuation, gdzie w ramach swoich obowiązków będzie opracowywał wycenę nieruchomości, przygotowywał studia wykonalności oraz doradzał przy projektach nieruchomości. Nelken-Żbik z rynkiem nieruchomości jest związany od 14 lat. Na budynku K2 w Gdyni jest już wiecha. Prace nad tym nowoczesnym budynkiem biurowym trwają od 14 miesięcy, a jego oddanie jest planowane na koniec roku 2021. Deweloperem K2 w Gdyni jest Vastint. Wystartowało ogólnopolskie badanie systemów sugestii i innowacji pracowniczych, którego inicjatorem jest Sherlock Waste. Osoby, które wezmą udział w badaniu, otrzymają dostęp do ciekawego raportu, który zawiera m.in. informacje o tym, ile można zaoszczędzić dzięki pomysłom pracowników, jak usprawnić system sugestii, czy też jak pokonać trudności przy wdrażaniu innowacji. Kinnarps, Akademia Leona Koźmińskiego, Polski Instytut Środowiska Pracy oraz Pro Progressio zapraszają do udziału w drugim już badaniu dotyczącym pracy hybrydowej. Celem badania jest bliższe przyjrzenie się tej pracy hybrydowej i temu, co jest nam potrzebne, aby taka praca była efektywna i skuteczna. Czas na zapowiedzi.
24 marca Pro Progressio organizuje drugi zamknięty webinar dla członków klubu Pro Progressio. Tym razem gościem i prelegentem będzie Wojciech Hera, mówca, trener i mistrz sprzedaży. W tym webinarze mogą wziąć udział pracownicy firm zrzeszonych w klubie Pro Progressio. W dniach 23 marca, 26 marca odbędzie się konferencja Meeting Communication Collaboration Trends. To wydarzenie dedykowane rynkowi miejsc spotkań, komunikacji oraz pracy grupowej. 24 marca JLabs organizuje 67. odcinek Talk for Devs, gdzie padnie odpowiedź na pytanie, czy tester to jeszcze zawód, czy już tylko rola. Spotkanie odbędzie się online, startuje o godzinie 18 i potrwa godzinę. 25 marca Digital Teammate zaprasza na webinar Co warto zautomatyzować w dziale obsługi klienta. Webinar poprowadzą tym razem Krzysztof Kozłowski i Karol Smoliński. No i na koniec jeszcze raz wspomnę o BSS Tour International 2021 Game Changers, debacie online, która będzie miała miejsce 31 marca. Nie może Was tam zabraknąć. Linki oczywiście do wszystkich omawianych tutaj tematów, nie tylko zapowiedzi na kolejny tydzień, ale tych wszystkich publikacji, wszystkich raportów, wszystkich newsów i też minionych odcinków podcastu BSS bez tajemnic zamieszczam Wam oczywiście do opisu dzisiejszego odcinka. Końcówka marca już za pasem, rozkręca nam się wiosna, chociaż jak tak patrzę za okno, trochę kiepsko z tym rozkręcaniem, trochę śniegu, nie dość, że leży, to ciągle pada. Mam nadzieję, że to jednak nie stopuje Was w rozwoju relacji biznesowych i ciągłym rozwoju Waszych organizacji. Świat nowoczesnych usług dla biznesu całkiem mocno się rozpędza. Nowe zapytania inwestycyjne chodzą po naszym rynku. Zobaczymy, ile z nich finalnie zostanie. Oczywiście lockdown nie sprzyja bezpośrednim spotkaniom, ale nie stopuje wymianie informacji. Zwiększona atencja jest również na procesy rekrutacyjne. Tutaj zdecydowanie branża IT ma co robić. Tak, IT kontraktorzy to najbardziej poszukiwane osoby w tej chwili w naszym kraju, tak samo jak i programiści, deweloperzy, testerzy i inne osoby związane ze światem IT. Napływ nowych inwestycji z Białorusi, rozwój firm, które mamy już tutaj w Polsce z polskim czy też ukraińskim kapitałem, bardzo mocno pokazuje, jakie jest zapotrzebowanie na pracowników do sektora IT. Ale nie tylko, no bo inwestorzy chociażby z branży BPO i SSC również zacierają ręce w rekrutacjach, szczególnie kiedy chodzi o multijęzycznych pracowników. Ja mocno trzymam kciuki za to, aby Wam ten rok przyniósł wiele nowych relacji biznesowych. Już za tydzień będziemy informować, będę Was informować o tym, co zmieniło się w klubie Pro Progressio, bo trochę nowych zmian Was tutaj czeka, jeśli chodzi o dopływ do tych informacji.
Dziękuję, kończymy na dziś. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie o tym, że jeżeli Wam się ten podcast podoba, to dlaczego by nie dać łapki w górę albo zasubskrybować go sobie na Waszej ulubionej platformie podcastowej, czy też na YouTube, do czego Was gorąco zachęcam. Możecie też zostać patronami tejże audycji, tak jak już robią to Marzena Sawicka i Przemek Sławiński. Dołączcie na Patronite, wybierzcie swój pakiet i będę chętnie o tym mówił, że wspieracie rozwój tego podcastu. Dzięki, na razie, cześć!